Koniec przebudowy wiaduktu w centrum Gdańska. Budowlańcom szybciej niż planowali udało się ukończyć pracę na Hucisku. W sobotę 10 października ulicą znów pojadą samochody i tramwaje.
Będzie możliwość poruszania się w jedną stronę samochodem oraz będzie uruchomiony ruch tramwajowy na węźle Hucisko. Myślę, że to jest dobra informacja.
Zakończenie remontu w pierwotnej wersji było planowane na koniec października. Dzięki dobrej pogodzie i sprawnej ekipie udało się znacznie skrócić ten czas.
Dobra organizacja pracy ze strony Dorako, to jest profesjonalny wykonawca, który przygotował się do tego zadania bardzo dobrze. No i tak jak widzimy, mamy początek października, piękne słońce, temperatury cały czas na plusie, to też nam pomaga.
Z szybszego zakończenia prac zadowolenia nie kryją mieszkańcy.
Sprawdzili się dobrze panowie.
Te dojścia i dojazdy to ciężko. Przesiadać się z tramwaju na autobus.
Komunikacja się poprawi chyba, tak? Najbardziej.
Otwarcie Huciska to nie koniec prac. Budowa Forum Gdańsk wkracza w kolejny etap.
Jeśli chodzi o budowę Forum Gdańsk, to kontynuujemy roboty ziemne, prace archeologiczne, prowadzimy też roboty fundamentowe tutaj wzdłuż ulicy Armii Krajowej, przy elementach konstrukcji przykrycia torowiska i te prace do końca roku będą kontynuowane.
W związku z zakończeniem prac na trasy wrócą linie tramwajowe nr 10 i 12.